Siemanko, z tej strony Estebana, to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny konkurs dla Was. I oczywiście w dzisiejszym odcinku, znaczy może nie oczywiście, ale w dzisiejszym odcinku do wygrania będziecie mieli, widzowie, kodzik doładowujący, a jak chcecie go wygrać, znaczy to będą złote kody, będą 3 złote kody do wygrania na tym odcinku, więc jak chcecie wygrać taki złoty kodzik, musicie mieć łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, komentarz oraz musicie używać mojego kodu promocyjnego Esteban, który daje Ci 5% do wpłaty, no a możesz płacić każdą metodą płatności. A my dzisiaj robimy challenge sobie, bo mamy 1200 zł i chciałbym zrobić po prostu challenge, jeszcze pies mi szczeka, mam nadzieję, że tego nie słychać, ale jeśli tak, to Was z góry przepraszam. My mamy, widzowie, dzisiaj 1100 zł, w ekwipunku nic nie ma, to się jeszcze nie zaktualizowało, odświeżymy sobie stronę. Mamy dzisiaj 1200 zł i chciałbym zrobić z tego naprawdę fajny profit, ale tylko otwierając skrzynki. Nie robię żadnych kontraktów, nie robię nic innego, więc zaczynamy od skrzyneczki Hips. No i co mam Wam powiedzieć, widzowie, jak będzie słychać psa, ja nie wiem, co się dzieje z tym psem. Zawsze jak nagrywam, to musi być właśnie jakaś akcja, że on szczeka. A, no niesamowite, niesamowite, widzowie, ostatnio pies był w głównej roli na filmie, no ale w dzisiejszym odcinku nie może być, nie może być, bo musi być na odcinku profit. No i pierwsza skrzynka niestety nie poszła, więc my otwieramy skrzyneczkę Furios razy 5 i też wydajemy 330 zł, najlepszy item 180 i przydałyby się chociaż dwa takie z najwyższej półki i są, ok, są nawet 3, więc jest w porządku. Show in inventory, ok, możemy sobie tak kliknąć. No i mamy tutaj ekwipunek, tak jak widzicie, który się tutaj bardzo ładnie wysuwa, więc wszystko pięknie, wszystko gra gitara, 649 zł mamy, więc trzeba też uspokoić. I zobaczmy skrzyneczkę Pain razy 5, 88 zł. Jest to skrzynia ryzykowna, ale otworzę sobie ją. Ok, i tutaj oddało i jeszcze raz. Dobra, zerujemy od razu saldo na tej skrzynce, bo chcę zrobić coś też innego. I chciałbym sprzedać wszystko. 1000 zł. Okej, nieźle. No zabrało ile? Zabrało nam stówkę. Nieźle, naprawdę mogło być zdecydowanie gorzej. Jeszcze widzę, że dużo ludzi teraz otwiera skrzyneczki. Pozdro, pozdro dla tych osób i mam nadzieję, że z moim kodem, bo mój kod, widzowie, jest najlepszym kodem na stronie i robimy tak, wchodzimy w skrzynkę Esteban i próbujemy na waszych skrzynkach, które wy dla mnie stworzyliście, zrobić jakiś profit. Mamy Esteban Case, no i próbujemy otworzyć sobie taką skrzyneczkę i mamy decimatorka, który skrzyneczkę zwraca, więc możemy otworzyć sobie 3 za 138 zł. No i zobaczymy, co tutaj wyleci. No tutaj niestety gorzej, bo mamy tylko jeden profit, ale jeszcze sobie 3 pykniemy. No i daj tego fejda, daj tego fejda chociaż raz. No nie dało, dobra, tutaj dramat, więc przechodzimy do kolejnej skrzynki Esteban. No i zobaczymy, co będzie tym razem.
Mam nadzieję, że będzie to coś podobnego albo nawet lepszego. Jest Esteban zajebisty. 87 razy ta skrzynka została otworzona. No mamy tutaj naprawdę bardzo fajne skiny, więc myślę, że możemy sobie zaryzykować trzy takie skrzynki za 258 zł. Masakra z tym psem, masakra z tym psem, ale nie jest masakra z tą skrzynką, bo my już trafiamy pierwszą koskę, więc jest naprawdę pięknie, jest naprawdę pięknie. Dwie takie skrzynki sobie otwórzmy i zobaczmy tym razem niestety nic ciekawego. I wiecie co, widzowie, ja zrobię cięcie i widzimy się zaraz, bo to się naprawdę nie da. Okej, widzowie, już jestem, mam nadzieję, że udało mi się go trochę uspokoić. Otwieramy kolejne dwie skrzyneczki. No a wy jak dotrwaliście do tego momentu, zostawcie łapkę w górę. No ale powiem wam tak, pierwsza naprawdę fajnie oddała, reszta średnio, ale cały czas jesteśmy w granicy tego 1000 zł, więc mam nadzieję, że jeszcze raz skrzynka Esteban coś tutaj odda, bo jak nie, no to będzie naprawdę lipa. No bo chciałem coś, kurczę, na skrzynkach w końcu zarobić. Jaka dobra, bezsensowna skrzynka. Widzowie, nie róbcie takich skrzynek, nie róbcie takich skrzynek. To są skrzynki, których po prostu no nie opłaca się otwierać, tak? Nie opłaca się otwierać. Esteban, sorry. Mam nadzieję, że nie będziesz mnie przepraszał po tej skrzynce. Proszę. Jest, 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 jest. Nie będziesz mnie na pewno przepraszał po tej skrzynce, bo jest piękny profit. Jest nawajka. To otwórzmy jeszcze raz i daj jeszcze fuel injectora. Okej, nieźle, nieźle, bo to jest 5 dych do tyłu, to możemy sobie pozwolić na jeszcze jedną taką skrzyneczkę i uwaga, no dobra, tym razem zabrało ponad 100 zł, więc zostawiamy i otwórzmy jedną właśnie jakąś taką grubszą od 300 zł do 400. Jest coś takiego, jest. I jest skrzynka Esteban po prostu za 312 zł i mamy 10% na M9 Bayonet Brightwater. Otwórzmy sobie testową. No jakby tu dało tą M9, to naprawdę jest piękny profit. W pierwszej testowej niestety nie oddało, w drugiej oddało, w trzeciej nie oddało, w czwartej nie oddało, piąta. Otwórzmy sobie zwykłą piątą. No i zobaczmy. Dobra, i teraz otwieramy, jedziemy z tym. 10% na M9 Brightwater, proszę. Byłoby naprawdę niesamowicie. Trafiamy Famasa, co niestety nie zwraca tej skrzynki. No i wiecie co? Dobra, zróbmy ten kontrakt na koniec. 800 zł, jest Classic Knife. Crimson Web, okej, 1750 zł mamy z 8 stówek, więc to jest naprawdę piękny profit i lecimy all-ina, widzowie. Ostatnia skrzynka w tym odcinku za 1700 zł. Jest taka do 1800? Nie ma. 1600, zobaczmy, Esteban 1500, nie ma 1400, nie ma 1300, jest. Estebanosz 50% na Huntsmana, robimy to, nieważne. Trafiamy Huntsmana i jest naprawdę piękny odcinek, piękny profit i uwaga, Nie trafiamy. I zostaje mi 492 zł, które wydamy sobie na skrzynkę Bilioner. Ajajaj. Tak, mogłem już zostawić tego Classic Knife'a na sam koniec. Jest w porządku, ale ja chcę jeszcze raz to otworzyć. Ja chcę jeszcze raz to otworzyć. Daj mi coś, daj mi coś G4. Na sam koniec. A WP Fate. No niestety. My się widzimy w kolejnych odcinkach. No i na razie.